Dobry wieczór. OnePlus 5 miał swoją premierę, ale tyle było wiadomo przed premierą, że mam wrażenie, że sama premiera przeszła nieco bez echa, echa, echa. Jedni twierdzą, że OnePlus 5 jest podobny do iPhone'a, inni twierdzą, że OnePlus 5 jest bardzo podobny do iPhone'a. I na tym etapie właściwie tyle powinno Wam wystarczyć. Tak zamówiłem, żebyście Wy nie musieli tego robić. No ale czym jest OnePlus 5 w porównaniu do Samsunga Note 8? Rzeczywistym telefonem, który nie wybucha? Tak, to też jest właściwa, no może nie właściwa, ale na pewno prawdziwa odpowiedź. Prawdziwa? Odpowiednia? Zabrakło mi słowa. Tak, to też jest prawidłowa odpowiedź. Prawidłowa to jest słowo. Ważne. Klucz. Bo Note 8 jest w planach, ale już coraz mniej odległych. Premiera ma podobno odbyć się w sierpniu, co nie byłoby takie głupie, bo Samsung wyprzedziłby wówczas premierę iPhone'a. Note 8 według plotek ma mieć nieco większy wyświetlacz niż Galaxy S8 Plus i inną baterię niż Note 7. Mam nadzieję, że przynajmniej ta druga plotka okaże się prawdą. Gdybym teraz zadał pytanie, jak powinien wyglądać laptop przyszłości, to Lenovo odpowiedziałoby tą grafiką. Wygląda nie najgorzej, choć wszyscy wiemy przecież, że elastyczne wyświetlacze są jak szczęście w Radomiu. Niejednokrotnie widzieliśmy je w reklamach i na targach, ale niestety nigdzie indziej. Dlatego ten pomysł Lenovo do sprzedaży trafi nie wiadomo kiedy, może nigdy. Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę na pewien szczegół. Ołówek z gumką, taki zwykły. Ile ołówek ma lat? Taki z gumką został opatentowany w 1858 roku. To co on robi obok koncepcyjnego modelu laptopa? To tak jakby wóz drabiniasty wsadzić na zdjęcie obok Tesli. Dlaczego tak jest? Bo ludzie kochają papier. Przynajmniej niektórzy ludzie. Na przykład ci, którzy stworzyli Remarkable, czyli tablet, który zachowuje się zupełnie jak papier. A zatem mamy tutaj połączenie dwóch złych rzeczy. Tablet, melodia przyszłości i papier. Pierwsze skojarzenie, wycinka drzew. Drugie, nietrwały i szybko się brudzi. Okazuje się jednak, że Remarkable czerpie tylko z dobrych cech, zarówno tabletu, jak i papieru, a przynajmniej tak mi się na pierwszy rzut oka wydaje. Można na nim czytać e-booki, pisać i szkicować tak samo jak na zwykłym papierze. Wszystko dzięki wyświetlaczowi Canvas. Canvas w tłumaczeniu na polski oznacza grube płótno, brezent. I taka właśnie, jak twierdzi producent, jest faktura wyświetlacza. Czyli w dotyku też bardziej przypomina papier niż wyświetlacz. I pisząc po nim można oprzeć o wyświetlacz dłoń i nic się nie dzieje. Remarkable oczywiście synchronizuje się z komputerem i smartfonem, czyli jest współczesnym smart notatnikiem i czytnikiem książek w jednym, który długo wytrzymuje na baterii. I nawet po przecenie jest absurdalnie drogi. Kosztuje $479 i to jest okazja, bo kosztował 716. Zamówiłbym być może, ale niestety zamówiłem OnePlus 5, także na ten tydzień budżet wyczerpany. Ale skoro jesteśmy przy dziwnych rzeczach, to pojawiły się nowe... Pojawiły się? No, Nowe tablety od Kodaka pojawią się. Czego się spodziewacie? Niczego poza żółtymi plecami i znanym logo. Poza tym to zupełnie przeciętne tablety, tak samo warte swojej ceny jak picie denaturatu. Bardzo mi przykro. Ale jeżeli ktoś chce mieć żółty tablet, to niech sobie iPada pomaluje. Skoro o dziwadłach mowa. YotaPhone. Nie wiem, czy kojarzycie taką markę. Jeżeli jesteście bardzo dogłębnymi widzami tego kanału, to może pamiętacie, że 2 lata temu nagrałem recenzję telefonu YotaPhone 2. I tutaj ją umieszczam. Tam sobie możecie kliknąć i ją zobaczyć, mimo że za każdym razem, kiedy ją oglądam, a oglądałem ją tylko 2 razy, bo się wstydzę kliknąć odpal ten film, no to płaczę z zażenowania, ale ponieważ jestem zdania, że nigdy zbyt wiele powodów do śmiania się z samego siebie, to zapraszam serdecznie. Przekonajcie się, jak było super kiedyś. A dlaczego tak się nad sobą znęcam? Ponieważ wkrótce pojawi się YotaPhone 3. Został zapowiedziany na konferencji w Chinach i tak naprawdę niewiele na jego temat wiadomo. Jeżeli chodzi o wygląd, to dostępne jest tylko to zdjęcie, zresztą z kwietnia. Jeżeli chodzi o parametry, to 64 lub 128 giga pamięci, odpowiednio za 350 lub 450 dolarów. YotaPhone 3 będzie dostępny tej jesieni w Chinach i w Rosji. Bo YotaPhone, jak być może pamiętacie, jest firmą rosyjską. Jeżeli nie chce Wam się klikać w tę moją recenzję, to przypomnę, wyjątkowość YotaPhone'a polegała na tym, że miał dwa ekrany. Jeden normalny, a drugi z e-papieru. To jest taki pomysł, który jednym się może podobać, innym i myślę, że w większości raczej nie, ale Rosjan to raczej nie zraziło i w YotaPhone 3 też będą dwa ekrany.
Ta, lepiej jak jest więcej.
O, a ta dewiza jest bliska firmom zajmującym się carsharingiem. Traficar, 4Mobility. Ostatnio widziałem w Warszawie Panek Car Sharing, także Polska carsharingiem stoi. I szczerze mówiąc nie dziwię się panu Polakowi, szanownemu i szanownej pani Polce, bo wczoraj dostałem propozycję ubezpieczenia swojego paska 7-letniego AC i OC i zastanawiam się, czy nie wjechać nim do jeziora teraz. Naprawdę. No ale z drugiej strony takim paskiem kombi można przeprowadzić całą rodzinę, a takim autem z carsharingu nie za bardzo. W Polsce, bo w Stanach już można. Jedna z tamtejszych firm użycza w systemie carsharingu vany. Na razie działają na terenie Atlanty i mają w ofercie tylko 15 aut, ale mają nadzieję na szybki rozwój biznesu. Powody tej nadziei są dwa. Po pierwsze, dotychczas przewożenie przedmiotów o dużych gabarytach było dość drogie, jeżeli nie miało się dużego auta albo znajomego z dużym samochodem. A takie półciężarówki na wynajem będą względnie tanie. Po drugie, samochody do przewożenia towaru nie muszą być w super stanie wizualnym, żeby ludzie z nich korzystali. I to podobno odróżnia je od aut pasażerskich oferowanych w systemie carsharingu. Te muszą być ciągle naprawiane i czyszczone, a taki van, jeżeli jest sprawny i bezpieczny, może być nieco zakurzony, a nawet obity i nikomu nie będzie to przeszkadzać. Także panowie od tanich przeprowadzek, bardzo mi przykro, ale całkiem możliwe, że za kilka lat wasz biznes się skończy. Albo niekoniecznie. Bo ten carsharing jest spoko, ale nie zawsze. Na przykład firma, która w takim systemie udostępniała rowery, musiała zamknąć biznes, bo 90% z 1200 rowerów, które udostępniali, zostało ukradzione albo zniszczone.
I teraz pesymiści mogli powiedzieć typowa Polska. A to nieprawda, bo my jesteśmy fajniejsi niż o sobie myślimy. To były typowe Chiny. Wukong Bike. Tak nazywa się pechowa firma, która niestety musiała pożegnać się ze swoją działalnością i swoimi prawie wszystkimi rowerami po zaledwie 6 miesiącach działalności. Szef firmy przyczyn kryzysu dopatruje się w braku trackerów GPS w wypożyczanych rowerach. Konkurent firmy Wukong Bikes, Mobike, ma tak rozbudowany system śledzenia rowerów, że wie nawet, na którym piętrze budynku rower się znajduje, jeżeli ktoś okazał się na tyle pomysłowy, żeby odwieźć się nim pod same drzwi mieszkania. Dzięki temu rowery można łatwo odzyskać, a Mobike nie musi zamykać biznesu. Wniosek. Chińczycy obdarzeni zbyt dużym zaufaniem stają się podli. Mam nadzieję, że nikt nie buduje sobie światopoglądu na moich wypocinach, wypowiedziach takich, bo to są bzdury żartobliwie wypowiadane, ale leżą niebezpiecznie blisko słów, które zostały powiedziane przecież całkiem poważnie. Kontrola najwyższą formą zaufania. I potem miliony rodziców wzięły sobie to do serc. Także twoi rodzice nie są odosobnionym przypadkiem, drogi młody człowieku oglądający Tech Weeka. Wracając do car sharingu, a właściwie sharingu skuterów elektrycznych. Jeden ślad wreszcie wystartował. Robiłem o nich jakiś czas temu materiał do telewizora, ale może nie oglądaliście, więc w skrócie nakreślę, o co chodzi. Skutery elektryczne wypożycza się tu tak jak samochody. Opcji jest kilka. Albo płacisz miesięczny abonament i mniejszą stawkę minutową, albo nie płacisz abonamentu i wtedy więcej kosztuje Cię minuta jazdy. Jeden ślad póki co działa w Warszawie. I z tego co wiem, nie jest jedyną firmą wypożyczającą tutaj skutery, ale jedyną firmą, którą przetestowałem, przynajmniej tak wstępnie przetestowałem. Oczywiście moja opinia może zostać zweryfikowana przez życie i to boleśnie. Mam nadzieję, że nie boleśnie, ale czasami taki jest los pionierów. Co mi się podoba w tym systemie? Po pierwsze to, że w czasie jazdy możecie sobie ładować smartfon. Po drugie to, że macie tam jednorazowe czepki. To znaczy, że jeżeli przed wami jechał ktoś z łupieżem, to ten łupież nie przejdzie na was przez kask, który tam jest w tym skuterze schowany w kufrze. No. Super. A skoro jesteśmy przy pojazdach elektrycznych. Jest ich obecnie tyle, że trudno się połapać. Moim zdaniem póki co nie ma za bardzo po co się łapać, bo nadal jedne są gorsze od drugich, z małymi chlubnymi wyjątkami. Ale ten pojazd elektryczny można włożyć do plecaka, a następnie wyciągnąć, rozłożyć i odjechać jak na rowerze. Choć wygląda to bardziej jak wielkie jeżdżące oprawki od okularów. Ale nie jestem dyplomowanym specjalistą od designu, więc być może się nie znam. Wiem za to, że ten składany pojazd waży 7 kg. Rozpędza się do 20 km na godzinę. Ma uchwyt na smartfon i można z niego smartfon ładować, co nie jest niespodzianką. A ładowana przez 2,5 godziny bateria Samsunga w tym pojeździe pozwala na przejechanie 20 km. Jeżeli Was przekonałem, to oddajcie swoje $650 tej firmie, która produkuje ten pojazd i czekajcie, aż Wam przyślą z Indiegogo kiedyś tam.
W bliżej nieokreślonym terminie. Prawdopodobnie Was nie przekonałem i dobrze, bo ja nie jestem od przekonywania. Od przekonywania jest Spotify, które przekonało już do siebie 140 milionów użytkowników, z czego 50 milionów do wersji premium. Dla porównania Apple Music ma 27 milionów użytkowników. I moim zdaniem, a mogę je wyrazić, bo jak wielu rzeczy w życiu spróbowałem Apple Music, uważam, że jest to 27 milionów użytkowników zbyt dużo. Ale nie jestem typowym hejterem i jestem otwarty na kontrargumenty. I to nie jest też tak, że jestem jakimś fanboyem Spotify, bo Spotify też ma swoje za uszami. I czasami wrzuca tak zwane sponsorowane piosenki. To znaczy słuchasz sobie jakiejś playlisty, a w niej albo nad nią pojawia się piosenka, której nie ma w tej playliście, ale ktoś za pojawienie się tej piosenki zapłacił. Czy to doprowadza nas do tego ważnego momentu dziejowego, w którym możemy ukuć nowe powiedzenie? Nie ma zespołów niepopularnych. Są tylko zespoły zbyt biedne, by zapłacić za promocję swoich piosenek na Spotify. W każdym razie sponsorowane piosenki pojawiają się testowo. Nie u wszystkich użytkowników i nie w wersji premium. Co więcej, jeżeli taka funkcja włączyła Wam się domyślnie w Spotify'u, a jeżeli macie ją aktywną, to tak pewnie się stało, możecie ją sobie wyłączyć. Więc nie jest do końca tak źle. Każdy chce jakoś zarabiać. Czy można zarabiać na jeździkach? Na urządzeniach, które w Stanach najczęściej stawały w płomieniach, a w Polsce rozpadały się na dwie części? Mam wrażenie, że w supermarketach są jeszcze stosiki tych jeździków, urządzeń, różnie nazywanych. My tak je nazywamy, bo firma Jeździk jako pierwsza ściągnęła to do Polski, no i tak się po prostu przyjęło. Ale te stosiki chyba nie maleją, a w Stanach mam wrażenie, że w ogóle zostały usunięte już z supermarketów. Nie byłem, ale słyszałem od kogoś, kto znał kogoś, kto był. Czy można wymyślić jeździka od nowa? Oto jest pytanie. I pozbyć się tego łączenia na środku, które było złe, i generalnie zmienić design na lepszy i rzucić ceną $1100? No można, ale dlaczego 4000 za jeździk? To może 1000 za robot do pielenia ogródka. Samobieżny. Przedstawiam Wam, właściwie to nie ja przedstawiam, ten pan przedstawia Wam Roombę do pielenia ogródka. Ten pan twierdzi, że kiedyś dawno temu wymyślił Roombę, tą iRobota Roombę. I uważa, że Roomba jest niesamowitym sukcesem, dlatego ten jego robot do pielenia też będzie sukcesem. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Mam Roombę. Od czasu, kiedy ją dostałem, minęły ponad 2 lata. Gwarancja się już skończyła, a ja nie wyciągnąłem jej z pudełka. No dobra, to jest kłamstwo, wyciągnąłem ją z pudełka, żeby zobaczyć, że gwarancja się skończyła. <laughs> Problem Roomby polega na tym, że nie można jej odmówić sukcesu, tylko że to jest sukces marketingowy. A my jesteśmy biedakami. Może nie wszyscy. Ja nie uważam się za turbo biedaka. Mieszkam w dwóch pokojach, 65 metrów. To nie jest chyba super małe mieszkanie. Ale jak porozrzucam sobie rzeczy w różnych miejscach, to moim zdaniem Roomba w takim mieszkaniu by się nie sprawdziła. No tam jest zbyt dużo rzeczy. To jest masakra. Widziałem, próbowałem różnymi robotami, testowałem, to po prostu nie gra.
Inna sprawa, że świetnie sprawdza się tam pani Halinka, którą serdecznie pozdrawiam z tej strony i dziękuję, że od czasu do czasu mnie odwiedza, bo wiem dzięki niej, jaki kolor mają moje panele w domu. No i do czego dążyłem? Dobra, wracamy do tego robota do pielenia. Z reguły pielenie polega na wyrywaniu chwastów. Tertil, bo tak nazywa się robot, chwasty przycina. Ale ponieważ robi to regularnie, nigdy nie uda im się wystarczająco wyrosnąć. Większe rośliny w ogrodzie Tertil omija, więc regularność rzeczywiście jest tutaj kluczem. Jak chwast za szybko urośnie, Tertil uzna go za wartościową roślinę i nie zetnie. Z kolei malutkie wartościowe rośliny na czas wzrostu można przed Tertilem zabezpieczyć. A, i ważna rzecz, Tertil ma panele słoneczne i podobno nawet w pochmurne dni potrafi być niezależny energetycznie. No i to właściwie wszystko. Tak jak mówiłem, Tertil kosztuje $250 i możecie wpłacić te $250, a prawdopodobnie dostaniecie go za rok w czerwcu. No taki urok Kickstartera. Sprawa wygląda tak, że ja się trochę spieszę, ale zostało jeszcze kilka informacji, które przegrały z robotem do pielenia ogródka <laughs> samobieżnym. Strasznie mi przykro, ale w skrócie je przekażę Wam teraz, przedstawię nawet. Airbus wymyślił helikopter na nowo. Będzie wyglądał tak. Będzie dużo szybszy niż znane obecnie helikoptery cywilne i pojawi się, co? W 2030 roku? No to rzeczywiście mogłem z tym newsem jeszcze trochę poczekać. Netflix wprowadza interaktywne bajki. To, co znamy z gier, pojawi się zatem w filmach. Póki co dziecięcych. Na różnych etapach oglądający będą mogli decydować o dalszych losach bohaterów. Oczywiście poszczególne wybory wpłyną na zakończenie, które za każdym razem będzie inne. Też macie wrażenie, że Netflix po prostu wprowadza proste gry dla dzieci sterowane pilotem? A skoro jesteśmy przy grach. Logitech zaprezentował podkładkę, która bezprzewodowo naładuje mysz. Oczywiście mysz będzie ładować się w czasie używania, więc nie ma mowy o przerwach na ładowanie, jak miało to miejsce w przypadku innych bezprzewodowych myszek. Podkładka będzie kosztowała około $100 i ma być dostępna tej jesieni. CEO Ubera ustąpił ze swojego stanowiska. Plotki głoszą, że przekonali go do tego ruchu swoim niedawnym protestem polscy taksówkarze. I na koniec, jeżeli planujecie pracować w te wakacje, ale nie wiecie za bardzo na co wydać pieniądze, które zarobicie, to już podpowiadam. Na Xbox One X, którego premiera ma się odbyć 7 listopada. Xbox One X, chociaż powinienem powiedzieć Xbox One X, ma być najmocniejszą konsolą, jaka dotąd pojawiła się na rynku i jednocześnie najmniejszym Xboxem w historii. Ze spraw bieżących nagrałem recenzję LG G6. To jest oczekiwanie na aplauz. Dziękuję. Tutaj możecie sobie prawdopodobnie kliknąć i przejść do tej recenzji. Tam przy okazji trafiło się jakieś porównanie do dwóch innych smartfonów. No chyba że okazało się strasznie gówniane na przykład i je usunąłem z jakiegoś powodu.
Ale pewnie tak się nie stało. Nagrałem też recenzję tego, która wydaje mi się całkiem przyzwoita. Recenzja i to też. I w przyszłym tygodniu Tech Week będzie trochę dziwny. Ale na pewno <laughs> dzisiaj był zupełnie normalny, prawda? Więc hej, ekstra. Ale na pewno nie dziwniejszy od samonapędzającego się ziemniaka, którego konstruktorem jest Marek Baczyński. Cała historia ziemniaka, choć opowiedziana w języku angielskim, jest niezwykle przejmująca i gorąco Wam ją polecam. Pod koniec niemal płakałem ze wzruszenia. Ale to dobre jest, jak są emocje. Do następnego.
She's a maniac, maniac at your door.